Wrzuć zapałki do mleka. Połączenie tych produktów sprawia, że każde z nich zyskuje nowe właściwości. Pokażę Ci jakie. Na początek przygotuj większy dzbanek. Wlej 300 ml mleka. To nie tylko baza, ale także źródło wapnia. Dodaj szklankę wody, dzięki której mieszanka będzie miała odpowiednią konsystencję. Teraz przygotuj 5 zapałek. To one mają niesamowitą moc, o której na pewno nie wiedziałeś. Wymieszaj je w mleku dokładnie, tak by główki lekko się namoczyły. A teraz wrzuć je do środka. Sięgnij po łyżkę i porządnie wymieszaj całość. Odstaw miksturę na 10 minut, daj jej czas, by zaczęła działać. Po tym czasie wyciągnij zapałki i zobaczysz, że ich główki się rozpuściły. To znak, że roztwór przejął ich właściwości, między innymi siarkę i fosfor. Gotowe. Twój naturalny nawóz jest już gotowy. Podlej nim rośliny, zwłaszcza te, które potrzebują wzmocnienia. Zobaczysz, jak zyskają więcej energii i intensywniejszy kolor. Pamiętaj o regularnym podlewaniu i obserwuj efekty. Rośliny ci podziękują pięknym wzrostem i zdrowym wyglądem.